Cześć, witajcie, prezenter Alien. Kłaniam się bardzo gorąco i dzisiaj sobie porozmawiamy o Uberze. Dlatego, że bardzo, bardzo, bardzo dużo maili przychodzi do mnie odnośnie Ubera. I powiem szczerze, że osiemdziesiąt procent tych maili się powtarza. A ja już najzwyczajniej w świecie stwierdziłem, że szybciej zrobię taki poradnik dla świeżych Uberowców, aniżeli mam odpisywać cały czas to samo na, na każdego maila. Mianowicie, pierwsze co, to jak już widzieliście na wcześniejszych materiałach, ile można zarobić, a z kolei tutaj nie będę podpinał. Miałem zamiar podpiąć taką mini relację, ile można zarobić. Mogę Wam powiedzieć, że na przykład ostatnio w Alpen aan de Rij, i to będzie w odcinku takim rankingowym, który robię odnośnie gdzie dobrze jeździć jest na Uberze. No to w Alpen aan de Rij ostatnio jeden z kurierów wyrobił dwieście euro dziennie. Co niektórzy średnio sto sześćdziesiąt do, do nawet stu osiemdziesięciu euro. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to z kolei będzie w osobnym parcie. W tym parcie wysłuchajcie do samego końca naprawdę tego materiału, on nie będzie długi. Wyjaśnię Wam, w jaki sposób rozpocząć przede wszystkim współpracę z Uberem. I nie, nie skończy się ten materiał teraz mówiąc zadzwońcie do mnie. <laughs> Nie. No i oczywiście wspomnę też o podatkach, dlatego że w komentarzach pojawiło się hasło, że zrób materiał o tym, jakie są podatki w Uberze. A już jestem po konsultacji z księgowym, który mm, zajmuje się, wiadomo, sprawami księgowymi i on mi już konkretnej odpowiedzi udzielił na temat podatków. A więc gotowi? Zaczynamy. Pierwsze co, żeby zacząć pracę w Uber Eatsie, z jednej strony jest bardzo łatwo, ale z drugiej strony jest również trudno. Jeden pierwszy warunek, który należy spełnić, to trzeba być tu, w Holandii. Następnie musimy ściągnąć sobie, będąc w Holandii, a nie w Polsce, aplikację Ubera. Ale nie tą zwykłą aplikację Ubera. Dokładnie jest to aplikacja Uber Driver. Tą aplikację e, ściągamy i, i tu się zaczyna opcja. Jeśli potrzebujecie dalej pomocy przy robieniu tej aplikacji, oczywiście możecie napisać do mnie, ja Wam wyślę specjalny kod polecający, który ułatwia w tym momencie mm, jak gdyby dostanie się do Ubera. To po pierwsze. Po drugie, pamiętajcie, że w Uberze jest egzamin i również jest opcja, że kupujemy torbę. I to się da ominąć.
Zadzwońcie. <laughs> To tak całkiem serio mówię, bo to mogę na priv wyjaśnić, jak to wygląda, bo to jest za długi temat. Oczywiście, kiedy już jesteśmy w Holandii, ściągnęliśmy sobie aplikację Uber Driver, w tym momencie zaglądamy do naszego portfela i wyciągamy paszport. Mhm. I tu się zaczynają problemy. Pamiętajcie, że jadąc do Holandii naprawdę warto wziąć paszport, bo dzięki paszportowi możecie pracować w Uberze. Dowody osobiste nie wchodzą w ogóle w rachubę. No oczywiście, kiedy już mamy paszport, w tym momencie również musimy mieć konto bankowe w Holandii. Jak wiecie, konto bankowe w Holandii, żeby założyć, trzeba mieć meldunek, ale uwaga, call me, da radę to obejść. Powiem jak. I kiedy już oczywiście mamy naszą upragnioną kartę bankową, i to nie jest Revolut, broń Boże, od razu Was informuję, musi być to karta holenderska, e, z I B A N-em holenderskim, może tak się wyjaśnię. E, no i najzwyczajniej w świecie zaczynamy. Zaczynamy zabawę, kiedy już jesteśmy w aplikacji, mamy już założone konto. Rozpoczyna się, że robimy sobie zdjęcie profilowe, wysyłamy zdjęcie paszportu przód i tył. E, następnie wysyłamy zdjęcie karty bankowej, następnie w aplikacji jeszcze, mm, robimy jeden trik, mm, czyli dopełniamy pewne informacje na temat, em, przelewów na jakie konto. To też mogę Wam na priv już na spokojnie wyjaśnić, kiedy już będziecie na tym etapie. I wtedy zaczyna się akcja, że przychodzi do nas mail, e, informujący, że ok, jesteśmy gotowi zacząć. I teraz tak, mm, tam jest taka opcja, że robi się egzamin. Tak jak już mówiłem, call me, damy radę. Jest opcja, że kupujemy torbę. Dla tych, którzy są um, mniej bogaci, no to wtedy call me, ale dla tych, którzy są, no mają te siedemdziesiąt cztery euro na przykład. E, oczywiście najzwyczajniej w świecie klikacie, zatwierdzacie i mm, kupujecie sobie torbę za siedemdziesiąt cztery euro lub nawet drugi wariant jest tańszy torby. E, ona nie jest rozkładana, e, dlatego ta za siedemdziesiąt cztery ma jakby ekstra komorę taką rozkładaną, a ta z tańsza troszeczkę jest, e, sztywna, sztywne pudło. I wtedy jak już kupujemy sobie na spokojnie tą torbę, wtedy nam Uber w przeciągu dwudziestu czterech godzin wysyła informację, możesz rozpocząć jazdę. I wtedy zaczynamy jazdę. I oczywiście wtedy warto sobie wejść w zakładkę Uberem po Holandii i zobaczyć sobie, w jakich miastach jest najlepiej jeździć. No oczywiście pamiętajmy również o tym, że Uber posiada coś takiego w aplikacji jak tak zwane boostery. I tu już wcześniej o tym mówiłem Wam, że Uber ma wiele różnych opcji promocyjnych, między innymi boostery albo dodatki za przejazdy. Jak się wykona na przykład trzy przejazdy, dostajemy pięć euro, potem każdy kolejny przejazd dostajemy dwa euro do każdego przejazdu. Boostery, czyli płatność od jeden jeden, czyli od stu dziesięciu procent, czyli dziesięć procent więcej otrzymujemy wynagrodzenia za przejazd, do nawet dwieście procent więcej, tak? Czyli dwieście to dwa zero to jest inaczej <clears throat> dwieście procent, czyli Jak płatność mamy standardowo, na przykład za rejs pięć sześć euro w takim mieście, a trafia nam się dwa zero booster, w tym momencie mamy dwanaście czternaście nawet euro za, za przejazd. I właśnie w ten sposób tutaj, szkoda, że nie chce się ta osoba nam wypowiedzieć, ale jedna z osób w ciągu czterech dni wyrobiła sobie pięćset dwadzieścia chyba pięć euro, jak się nie mylę. Jest to nowy chłopaczek, który przyjechał, w ogóle miał wylądować gdzie indziej odnośnie pracy, a wylądował na Uberze i jedyne stwierdzenie, które mi zapadło w pamięci: stary, popracowałem cztery dni hardkorowo, ale przynajmniej nie muszę dwa tygodnie w agencji siedzieć. Może jest to takie dość sarkastyczne stwierdzenie, ale jest to prawdziwe stwierdzenie. Na Uberze można naprawdę dobrze w lockdownie zarabiać i to nie jest żaden problem. Lockdown w ogóle temu nie przeszkadza, a raczej nawet sprzyja. Oczywiście, jeśli chodzi o podatki, bo tutaj zadawaliście pytanie odnośnie jakie są podatki. Powiem Wam tak, że mm, zanim jeszcze powiem o podatkach, wrócę na chwilę do Ubera, dlatego że kiedy już zaczynamy sobie jazdę, już sobie jeździmy i tak dalej, po pewnym czasie możemy zrobić sobie, musimy sobie zrobić numer B T W. Numer B T W, jeszcze raz Wam mówię, nie jest to zakładanie firmy. Numer B T W służy tylko do rozliczenia podatkowego w przypadku, kiedy nasze gospodarstwo, my jako osoba prywatna, mamy jakiś dochód z boku i sobie po prostu zarabiamy, tak? Państwo musi łapkę na tym położyć. I tu właśnie opcja podatków. Podatek wynosi trzydzieści siedem i pół procent. Jest to podatek dochodowy. Obowiązują każdego jednego mieszkańca Holandii. Taki sam podatek jest trzydzieści siedem i pół procent. Tyle bierze państwo. Ale uważajcie, tak jak tutaj księgowy powiedział, e, opcja jest tego typu, że każda osoba indywidualnie ma jakieś tam e, przez, przez belasting dawane zniżki i tak dalej, i tak dalej. A więc dobry księgowy potrafi naprawdę fajnie to rozliczyć, że nie będzie wzięte trzydzieści tam siedem i pół procent, a może być wzięte zaledwie, nie wiem, piętnaście do dwudziestu procent, bo mamy jakieś tam zniżki z tytułu dochodu i tak dalej, i tak dalej. To już jest kwestia indywidualna, jak mi to powiedział księgowy. On nie jest w stanie tego tak po prostu powiedzieć, bo nie jest to standardowy szablon dla każdego. Dla każdego jest szablonem trzydzieści siedem i pół procent. Czy to dużo? Nie. Naprawdę nie. Biorąc pod uwagę przychód i tak dalej, I tak nam się to wróci, dlatego że jesteśmy osobą prywatną, a więc najzwyczajniej w świecie rozliczenie roczne też robi em, swoje i też nam wracają, prawda, to co myśmy dali. Bądźmy realistami. Oczywiście pamiętajcie o tym, że dla osoby takiej, że tak powiem, dla każdego Kowalskiego w Holandii w chwili obecnej nieopodatkowany przychód wynosi siedem tysięcy bodajże trzydzieści. O dwieście pięćdziesiąt euro jest mniej niż w roku dwa tysiące dwudziestym. Jest to kwota wolna od podatku. Tyle w ciągu roku możemy wygenerować przychodu, za którego podatku nie zapłacimy. Pamiętajcie, że do dwa tysiące osiemnastego, dwa tysiące dwudziestego ósmego roku Ten podatek zejdzie do progu pięciu tysięcy, więc warto jeszcze z niego korzystać. I tak to wygląda. Jeśli oczywiście chcecie, chcecie robić w Uberze, chcecie zacząć swoją karierę w Uberze, najzwyczajniej w świecie możecie się ze mną kontaktować, tylko błagam, nie zadawajcie tych samych pytań, jak ja mam zacząć, bo wyślę Wam po prostu link do tego filmu. Ale jeśli napiszecie do mnie, że potrzebujecie pomocy w jakiejś tam konkretnej sprawie, bo już jesteście na jakimś pewnym etapie robienia, że tak powiem, progres w Uberze, wtedy bez problemu Wam mogę pomóc, mogę Wam podesłać kody i tak dalej. Także tutaj najzwyczajniej w świecie jestem za, służę. Tylko błagam, nie piszcie mi znowu maili, co muszę zrobić, żeby zacząć, bo no, dlatego robię ten materiał. Dzięki serdeczne, pozdrawiam bardzo gorąco i oczywiście jeśli macie pytania odnośnie Ubera, jeszcze dalej coś, podatki, czy coś Was jeszcze gnębi pod tym materiałem, spokojnie możecie pisać komentarze, również do mnie możecie pisać bezpośrednio na maila, ale lepiej jakbyście tu używali na przykład komentarzy, jeśli macie taką opcję, bo ja rozumiem, że nie wszyscy mają konto na YouTubie, że tak powiem, więc wtedy ok, niech piszą na maila, ale ci, co mają konto na YouTubie, błagam, piszcie w komentarzach i ja wtedy złożę te komentarze i znowu dam Wam odpowiedzi. Dzięki serdeczne jeszcze raz i do usłyszenia.